Stamos Germany Basic to linia produktów charakteryzująca się niską ceną przy zachowaniu wysokiej jakości. Urządzenia te doskonale nadają się do wykonywania robót remontowych czy drobnej produkcji. Stamos Germany Pro Series to seria urządzeń ze wzmocnioną konstrukcją oraz mocniejszymi elementami odpowiadającymi za wydajność. Pozwala to na użytkowanie przecinarek w cięższych warunkach pracy. Zwiększono walory użytkowe poprzez zastosowanie ośmiometrowych przewodów. Przedstawiamy przecinarkę plazmową S-PLASMA pięćdziesiąt. Przedstawiamy przecinarkę S-PLASMA sześćdziesiąt P, maszynę ze zwiększonymi parametrami cięcia w porównaniu do S-PLASMA pięćdziesiąt. Przecinarka S-PLASMA osiemdziesiąt P oferuje jeszcze większy zakres cięcia od swojej poprzedniczki. Przecinarka S-PLASMA sto dwadzieścia jest najmocniejszą maszyną w swojej klasie. Dodatkowo uchwyt przecinarki można wyposażyć w dostarczoną prowadnicę, a proces zajarzenia łuku odbywa się bezstykowo. Urządzenia serii S-PLASMA to maszyny, które znajdą zastosowanie w firmach produkcyjnych oraz w warsztatach rzemieślniczych, zapewniając dużą wydajność i funkcjonalność.
Maszyny dostarczane są z kompletnym wyposażeniem, umożliwiającym podjęcie pracy. Uchwyty do cięcia plazmą, kable masowe, reduktory ciśnienia wraz z filtrami do obwodu powietrza. Urządzenie jest solidnie i bezpiecznie pakowane do wysyłki. Posiadamy własny serwis. Gwarantujemy obsługę gwarancyjną i pogwarancyjną. Czekamy na Państwa zamówienia i dodatkowe pytania. Serdecznie zapraszamy.